Alleluja, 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 Alleluja. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, Bogu, który jest i który był, i który przychodzi. Alleluja, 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 Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim,
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie.
Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Nikodema: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. <clears throat> Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, <clears throat> aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie.
Duchu Święty, przyjdź, prosimy, Twojej łaski nam trzeba. Niech w nauce postąpimy, objawionej nam z nieba. Niech ją pojmie z łatwością, utrzymamy stałością, a jej światłem oświeceni w dobrym będzie utwierdzeni.
Myślę, że nie trudno zauważyć, że każdy z nas jest inny. Inny wyraz twarzy, inny wygląd, inna fryzura.
Ktoś jest chudszy, ktoś jest grubszy, ktoś jest niski, wysoki, ktoś taki, ktoś taki. Ktoś powiedział, że, z czym się chyba wszyscy zgadzamy, że nie ma dwóch osób na świecie jednakowych. Będą owszem bliźniacy, będą ludzie do siebie podobni, będą, jak to mówimy, sobowtóry, ale nie będzie dwóch osób jednakowych. Choć najczęściej właśnie kiedy są trojaczki, nawet pięcioraczki, to jak kiedyś tam słyszałem w telewizji, jakaś mama mówiła, że bez problemu rozróżnia, mimo że ma pięcioro dzieci, pięcioraczki, to jednak wie, które jak ma na imię. Nie musi mieć, nie dla niej bynajmniej są te tak zwane bransoletki na rękach, żeby rozróżniać. Dla pozostałych członków rodziny tak, ale dla niej nie. Będziemy wiedzieć, kto jak ma na imię. Będziemy również, moi drodzy, rozpoznawać ludzi, nie tylko po wyglądzie, po ubiorze, ale będziemy również rozpoznawać po ich, nie wiem, nastawieniu, humorze, jak oni, co sobą mogą prezentować, chociaż to nie będzie zawsze takie adekwatne, takie proste. Bo czasami się możemy pomylić, że oceniając kogoś z wyglądu. Twarz, wizytówka, wygląd. Kiedyś, moi drodzy, znalazłem taką historię, która pomoże nam w tym wszystkim odnaleźć Pana Boga. Bo człowiek jest na obraz i podobieństwo Boże, chociaż czasami z jego zachowania to jakoś jest to wszystko dalekie. Było pewnych dwóch ludzi, którzy właśnie w tej historii mają miejsce. To będzie dziadek Salomon i młody, młody chłopak, dzieciak Magnelizo. Magnelizo, który był taką przylepką swojego dziadka. Codziennie dziadek Salomon wraz z Magnelizo siadali, dziadek mu opowiadał przeróżne historie, to co znał, pewno może coś tam dokładał, najbardziej to go interesowało, tego Magnelizo, o zwierzętach, o stworzeniu świata. Opowiadał mu o zwierzętach, które już nie istnieją, kiedyś tam jeszcze przed potopem, więc Magnelizo to wszystko po prostu chłonął. Cieszył się, że ma takiego wspaniałego dziadka.
Bardzo się ze sobą dogadywali. Nie trzeba było, żeby jeden na drugiego, nie wiadomo, jakoś może źle spojrzał, ale tylko spojrzeniem i wiedzieli, co chce jeden od drugiego. Pewnego razu, kiedy tak dziadek opowiadał, Magnelizo zapytał dziadka tak, bo mówił mu o stworzeniu świata. Pyta Magnelizo, dziadku, a kto stworzył Pana Boga? No na pewno jest to bardzo trudne pytanie, czy też pytanie, od kiedy Pan Bóg istnieje? Dziadek mu odpowiedział bardzo krótko, bardzo dobrze. Pan Bóg był, jest i będzie. Magnelizo zrozumiał to, na ile zrozumiał, trudno powiedzieć, ale więcej pytań nie zadawał. Starał się, żeby odpowiedź dziadka była dla niego jakoś tak wystarczająca. Jeszcze mówił o stworzeniu człowieka, o stworzeniu tego wszystkiego, co wokół niego się znajduje. I w końcu ten dziadek opowiada o wszystkich stworzeniach. Mówi, że w pewnym momencie Pan Bóg stworzył kwiat, stworzył różne rośliny, stwarzał drzewa i stworzył również kwiaty. I stwarzając kwiaty, bardzo mocno się uśmiechnął. Wtedy Magnelizo jakby na coś takiego czekał. I w tym momencie krzyknął: teraz już wszystko wiem, dlaczego kwiaty są tak piękne. Bo Pan Bóg się uśmiechnął. Ogromnie się uśmiechnął, kiedy właśnie stwarzał kwiaty. Może też dlatego, że dlatego też my, kiedy idziemy, nie wiem, na imieniny, jakieś podziękowanie, przeproszenie, jakieś tam uroczystości, dajemy kwiaty. Może nawet nie wiedząc, nie rozumiejąc tej właśnie historii, która ktoś powie, a jakaś tam bajka, ale jakże piękna. Czyli, moi drodzy, pamiętajmy, że dając komuś kwiaty, większe, mniejsze, zawsze pamiętajmy, dajemy uśmiech Pana Boga.
Popatrzcie, ileż razy jest tak, że dziecko malutkie gdzieś tam znajdzie kwiatki na łące, przynosi właśnie do Matki Bożej. Teraz, niedawno, kiedy był miesiąc maj, miesiąc modlitwy Matki Bożej Loretańskiej. Przy tych wiejskich kapliczkach, jak się jeździ tu i tam, tam nie są piękne róże, piękne goździki, nie wiadomo jakie, ale bardzo często były takie zwykłe polne kwiaty. Właśnie to jest ten uśmiech Pana Boga. I chciejmy, moi drodzy, od teraz, jeżeli będziemy pamiętać, przekazywać to, dając komukolwiek kwiaty, za cokolwiek, pamiętajmy, dajemy uśmiech Pana Boga. Amen.
Pokój zapłać.